Dzisiaj nowe BMW serii 3 generacji G21 w wariancie Touring. Sprawdźmy, czy jest to samochód będący godnym konkurentem Mercedesa, Audi czy też Volvo. Zaczynamy! Zaprezentowana po 7 latach nowa generacja trójki zyskała fajne, nowe proporcje, bardzo nowoczesny wygląd, nowoczesne LEDowe oświetlenie i coraz częściej pojawia się na ulicach. Test tego modelu możecie znaleźć gdzieś powyżej w odnośniku, gdyż był już na tym kanale. Dziś natomiast mamy wariant Touring, czyli nieco dłuższy, nieco bardziej praktyczny, bardziej komfortowy, bo jest trochę więcej miejsca we wnętrzu, samochód. Dziś właśnie skupimy się na komforcie, ponieważ pod względem stylistyki ten samochód niczym nie różni się od wersji sedan. Odpowiedzcie mi tylko na pytanie, czy nie uważacie, że nowa trójka ma pewne wpływy stylistyczne z E46? Oczywiście nadal samochód przykuwa spojrzenia, jest pięknie muskularny i przy tym nowoczesny. Według mniej przychylnych opinii trójka oraz nowe modele BMW niebezpiecznie skręcają w stronę stylistyki japońskiej bądź koreańskiej. Chodzi o te wszystkie obłości i elipsoidalne elementy na karoserii. Mnie to nie przeszkadza, a ilekroć widzę BMW 3 jako radiowóz policyjny, to zazdroszczę szczerze funkcjonariuszom. BMW serii 3 Touring również nieco urosło, a to szczególnie istotne w obliczu mocnej konkurencji w rodzaju Audi A4 Avant, Mercedesa C-klasy Kombi oraz Volvo V60. BMW 3 Touring jest teraz dłuższe o 76 mm, a o 41 mm urósł rozstaw osi, zatem możemy spodziewać się we wnętrzu większej ilości miejsca, przestrzeni, a pod klapą bagażnika więcej ilości miejsca na nasze bagaże. Ten samochód wydłużył się, ale nadal daleko mu do szczupaka, jak na przykład BMW 8 Gran Coupe. Jak wypadają nowe rozmiary w stosunku do konkurencji? Nowa trójka Touring jest dłuższa od C-klasy w wariancie kombi, natomiast znacznie krótsza od Audi A4 Avant oraz Volvo V60. Rozstaw osi wynoszący 2851 mm jest z kolei wartością większą od Audi oraz Mercedesa, ale znów mniejszą od Volvo. Na sam początek zaczynamy od bagażnika. Sama szyba unosi się już zupełnie tradycyjnie dla BMW trójki i dzięki niej możemy wziąć na przykład szalik bądź też marynarkę, którą po prostu położyliśmy na rolecie. Nie trzeba od razu otwierać całej klapy. Klapa natomiast unosi się elektrycznie i powiększyła się względem poprzedniego modelu o 5 litrów do 500 litrów. No nie jest może to dużo, ale to jakaś tam pozytywna zmiana. Typowo zupełnie dla BMW kufer jest wykończony pierwszorzędnie, bardzo dobrze. Są tutaj siatki po bokach do ukrycia różnych drobnych, luźnych elementów. Jest haczyk na zakupy, jest gniazdko 12 V. Są również przyciski do składania oparć foteli i w ten sposób uzyskujemy całkowicie płaską podłogę. To, co warte jest również zauważenia, to to, że sam próg załadunkowy jest raczej nisko, nie ma tutaj żadnego uskoku. Na dodatek mamy dwa rodzaje tutaj dodatkowych schowków. W pierwszym możemy ukryć coś płaskiego bądź dwie rolety, one się perfekcyjnie tutaj mieszczą. Drugi jest również do ukrycia jakichś płaskich przedmiotów. Również bardzo ciekawym rozwiązaniem we wnętrzu bagażnika jest dość rewolucyjne podejście do tematu, świadczące o tym, że BMW chyba trochę patrzy na Skodę i chciało dodać swoje Simply Clevery do wnętrza nowej trójki Touring. Chodzi o te gumowo-metalowe podkładki, które z jednej strony mają ułatwiać załadowanie bagaży i przesuwanie ich po bagażniku podczas zapakowywania samochodu, a z drugiej strony po zamknięciu klapy delikatnie unoszą się one na kilka milimetrów i zapobiegają przesuwania się bądź jeżdżenia tych bagaży po nie do końca zapełnionym bagażniku. Bardzo ciekawe rozwiązanie, niestety niezbyt wdzięczne w kwestii audiowizualnej, ponieważ ciężko jest to pokazać. Patrząc na konkurentów, za to przy standardowym położeniu tylnej kanapy BMW wygrywa pojemnością z Mercedesem C-klasą kombi, ale przegrywa o 5 litrów z Audi A4 Avant oraz o 29 litrów z Volvo V60. Po złożeniu foteli zarówno Mercedes, jak i Volvo mają bagażnik mniejszy od BMW. Po zajęciu miejsca we wnętrzu nowej trójki Touring widzimy po prostu nową trójkę, czyli ja znowu mogę napatrzeć się na tą smacznie zaprojektowaną, ładną, zgrabną deskę rozdzielczą. To jest kawał dobrego designu. Spójrzcie tylko na tę dbałość o detale, na fajne materiały wykończeniowe, które znacznie poprawiły się względem poprzedniej generacji kompaktowych modeli BMW. Jest tu o wiele ciekawiej, jest minimalistycznie. Przede mną, przed oczami znajdują się dwa panoramiczne, duże wyświetlacze. Jeden odpowiada za prezentowanie tablicy cyfrowych zegarów, które wyglądają efektownie. Nie zawsze efektywnie, a natomiast na pewno efektownie. No i do tego spory wyświetlacz odpowiadający za prezentowanie nam systemu info rozrywki. Podoba mi się to, że BMW, projektując nowe samochody, nie zapomina o dawnych rozwiązaniach, o dawnych sposobach obsługi swoich systemów multimedialnych i nie zabiera ich użytkownikom tak, jak robi to Audi czy też Mercedes. Możemy obsługiwać go dotykowo, możemy korzystać z dawnego, wciąż aktualnego tak naprawdę pokrętła iDrive. Możemy korzystać z gestów, które są tutaj dostępne. Możemy również obsługiwać go za pomocą przycisków znajdujących się po prawej stronie kierownicy.
czy też za pomocą asystenta głosowego. Dla każdego coś dobrego i to jest bardzo fajne podejście. Ja bardzo mocno chwalę za każdym razem BMW i o tym mówię, że właśnie bardzo fajnie to wszystko rozwiązali.
System multimedialny iDrive jest dość przejrzysty, choć niektóre funkcje są dziwnie poukrywane. Mamy tu możliwość zmiany ustawienia oświetlenia nastrojowego, które rysuje kontury deski rozdzielczej. Nawigacja jest intuicyjna, a system współpracuje z Apple CarPlay bezprzewodowo, kiedy nasz telefon ładujemy indukcyjnie w schowku poniżej deski rozdzielczej. Można robić to też za pomocą złącz USB-C, których jest tutaj parę. W kwestii schowków powinno Wam wystarczyć. Jest wspomniany schowek przed selektorem skrzyni biegów, dwa uchwyty na kubki, schowek pod podłokietnikiem, a do tego standardowy schowek przed nogami pasażera i dwie niewielkie kieszenie w drzwiach. I widoczność jest całkiem dobra, a to za sprawą średnio grubych słupków, wystarczająco dużych lusterek oraz kamery cofania, a raczej opcjonalnego systemu kamer 360 stopni. Pod względem monitoringu bawarski producent bije innych producentów na głowę od lat.
Pozycja za kierownicą jest jak zwykle niska, zajmuje się ją bardzo wygodnie dzięki temu, że fotel jest regulowany w wielu płaszczyznach, kolumna kierownicza również w obu płaszczyznach regulowana. Niska, wygodna, fotel jest też również bardzo wygodny, ewidentnie przystosowany do europejskich gustów.
BMW przygotowało do napędu modelu Touring 6 silników generujących od 150 do 374 koni mechanicznych. Wśród tych pierwszych obok jednostek 2.0 R4 dostępnych w wariantach 320i i 330i pojawi się też jednostka sześciocylindrowa z napędem na 4 koła, czyli 340i xDrive. Do tego dwa dwulitrowe silniki wysokoprężne 318D 150 koni, 320D 190 koni oraz 3-litrowy 330D o mocy 265 koni mechanicznych. Najmocniejsze wersje napędowe seryjnie otrzymują napęd xDrive, a dla większości modeli przygotowano 8-stopniowy automat Steptronic. Sześciobiegowy manual zostanie sparowany z najsłabszymi dieslami.
I wbrew pozorom ma to znaczenie, ponieważ pod maską tego egzemplarza znajduje się, powtarzając się, średniak wysokoprężny, czyli dwulitrowa jednostka czterocylindrowa o mocy 190 koni mechanicznych, sprzężona na dodatek z napędem xDrive i automatyczną 8-stopniową skrzynią Steptronic. I wydaje mi się przy tym, że jest to konstrukcja chyba najbardziej sensowna, gdyż jest to konstrukcja oszczędna i na dodatek dynamiczna. Jeśli chcecie zakupić kombi, które służyć Wam będzie głównie do jazdy po mieście oraz okazjonalnie pojedziecie gdzieś na trasy, albo głównie chcecie jeździć na trasy, to szczególnie będzie zależeć Wam na samochodzie wygodnym, komfortowym, ale też bardzo, bardzo oszczędnym. I właśnie BMW trójka 320d w tym wariancie silnikowym spisze się tutaj jak ulał i mogę Wam ją polecić z naprawdę z dużym zaangażowaniem, ponieważ ten silnik jest właśnie taki, jakiego oczekujecie. Jest to silnik ekonomiczny. Jest to jednostka, która pozwoli Wam na osiągnięcie spalania rzędu 5,5 litra na 100 km, 5,3 do 5,5 litra na 100 km na autostradach, na trasach szybkiego ruchu przy prędkościach od 110 do 120 km na godzinę. Wiem, że trochę wolno, ale naprawdę da się podróżować z takimi prędkościami. Jeżeli wjedziecie natomiast do miasta, wtedy
Wartość spalania może osiągnąć wynik, który teraz też wyświetla się na komputerze pokładowym, czyli 6,6 litra na 100 km. Więcej nie udało mi się osiągnąć, no ale też nie grzałem jakoś super mocno. Brakuje charakterystyki sześciocylindrówki, ale uwierzcie mi, nie brakuje mu charakteru. Jest to jednostka dynamiczna. Tak jak już powiedziałem, teraz się powtarzam. Jest to jednostka dynamiczna, dysponująca maksymalnym momentem obrotowym na poziomie 400 Nm. Jest to silnik, który szybko reaguje na dodawanie gazu. Nie ma tutaj opóźnień. Również ta skrzynia automatyczna świetnie współpracuje. Naprawdę przyznam się, że przez tygodniowy okres testu ani razu nie miałem takiej pokusy, by sięgnąć do istniejących przecież również łopatek za kierownicą, no bo mógłbym z nich skorzystać i mógłbym wtedy pospieszyć odrobinę skrzynię automatyczną. Nie miałem też potrzeby zbyt często przełączania, pospieszania tej jednostki, pospieszania tej skrzyni biegów za pomocą zmiany trybu jazdy na sport.
Warto wspomnieć też o imponującym rozkładzie mas nowej trójki. Inżynierom udało się uzyskać proporcje 50 na 50. Wzrosła też sztywność nadwozia, a w najmocniejszej póki co wersji napędowej otrzymacie usztywnione i obniżone zawieszenie. Do tego nowe, wydajne hamulce.
Zarówno zawieszenie, jak i układ kierowniczy działają bez zarzutu. Przy teście BMW trójki nowej już dużo się na ten temat wypowiadałem. W przypadku Touringa no niewiele się zmieniło, tak? Auto jest delikatnie dłuższe, natomiast pod względem konstrukcyjnym, pod względem technicznym jest to raczej to samo. Jest to sztywny samochód, który cechuje się zawieszeniem wybaczającym nierówności, które filtruje wszelkie dziury no, ze sporym zaangażowaniem. Dostępne są tu oczywiście tryby jazdy, a jakże, zawsze są dostępne tryby jazdy w nowych BMW. Jeżeli korzystacie z trybu komfort, no wtedy jest zdecydowanie najwygodniej. Układ kierowniczy pracuje bardzo, bardzo delikatnie, ta wspomaganie jest tutaj bardzo mocne. Do tego zawieszenie praktycznie wygładza asfalt, a silnik jest ledwo słyszalny. W trybie sport zaczyna się już robić bardziej nerwowo i przede wszystkim głośniej. Skrzynia biegów bardziej wyciąga obroty, pozwala dopiero na zmianę przełożenia nieco później. Auto jest też o wiele bardziej nerwowe i szybciej przyspiesza. Dla każdego coś dobrego.
Najtańszą trójkę Touring kupicie w wariancie 318D 150 koni, będzie kosztować 158 600 zł. Aby stać się posiadaczem wariantu 320d xDrive z automatem, należy wysupłać minimalnie 188 tysięcy złotych. Lepsza wersja Sportline kosztować będzie już nieco ponad 200 tysięcy złotych. Porównując do konkurencji w Bawarii jest najdrożej. Ingolstadt oferuje konkurenta z silnikiem 190-konnym za 177 500 zł. Stuttgart ceni się na 175 500 zł. A Szwedzi wezmą 180 tysięcy za twojego gołego V60 Momentum z silnikiem 2.0D 190 koni i automatyczną skrzynią biegów.
Dajcie znać, na co wy byście się zdecydowali w sądzie powyżej. Napiszcie też w komentarzach, co sądzicie o nowym BMW 3 Touring i czy auto jest lepsze od swojego poprzednika. Subskrybujcie kanał, kliknijcie dzwoneczek i oglądajcie inne nasze materiały. Do zobaczenia jutro rano w kolejnym odcinku Na Poboczu.